Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Marian Ziółkowski. Udana obrona pasa na gali K S W siedemdziesiąt jeden, ale twoi kibice muszą mieć nerwy ze stali, bo to była trochę powtórka z rozrywki, powtórka z walki z Borysem. Moim zdaniem dwie pierwsze rundy przegrane przez ciebie.
No, druga na pewno przegrana, a pierwsza no to, no nie wiem, no tak mocno to mówisz, ale myślę, że nie, nie jest to takie łatwe do, do określenia. Myślę, że co, co, co spojrzenie to, to opinia. Ciężko powiedzieć. Pierwsza runda była taka dosyć wyrównana, mogła pójść, mogła pójść w dwie strony tak naprawdę, no ale muszę też to obejrzeć, no bo tak mi ciężko, ciężko to mówić. E, trzecia, czwarta, piąta runda na mnie, im dalej szło, tym się rozkręcałem. Też Sebastian właśnie...
A Sebastian Gasa.
E, Tak, tak, gaz, no bo, bo w te, w te pierwsze rundy w, w, właśnie rzucił, rzucił dobre tempo, mocno energetycznie, energetycznie się ruszał, a ja mam zawsze gdzieś w głowie, też mógłbym tak zacząć, też z, moc, z mocniejszym hookiem, może też by lepiej to wyglądało, ale potem no, kosztuje to w, da, w dalszych rundach, więc tak to właśnie wyglądało, ale no mówię, no, mówiłem już wcześniej, Sebastian dał mi, dał mi też lekcję dobrego M M A i z jednej strony E, trochę zły na siebie byłem, że ta walka troszeczkę była znowu za bliska, że nie jestem takim e, bezsprzecznym dominatorem w tej, w tej wadze, a z drugiej strony taka walka naprawdę bardzo smakuje, bo, bo pokazałem też, że któryś już raz, że jak nie, nie, kurde, są zawodnicy, którzy świetnie walczą, jak wszystko idzie po ich myśli. To jest takie miłe dla psychiki, ale jak się przegrywa, gdzieś nie, nie jest łatwo, to jest taka cały czas walka z samym sobą. I przynajmniej pokazuję ludziom, którzy coś mogą mi zarzucić, że, że mogę nie mieć charakteru, nie mogę nie mieć jaj, że dostałem w papę w drugiej rundzie i nie miałem, nie, nie skuliłem się, nie zrobiłem się embrionem i, i uciekłem, tylko, tylko miałem w głowie, kurde, trafił mnie, wstanę i robię robotę i muszę pokazać, że jestem lepszy, więc jeszcze bardziej mnie to zmotywowało i taka, taka walka jeszcze bardziej smakuje, bo mnie uczy, uczy mnie tego, że, że, że jestem słaby i że, że muszę się poprawić.
No bez, bez przesady z tym słowem.
Właśnie, jak bardzo odczułeś w ogóle ten cios w drugiej rundzie? Czy on cię wytrącił z równowagi, czy Tak. cały czas zachowałeś jeszcze jakby świeży umysł i kontrolę?
Ale są, są różnego rodzaju ciosy, które, które posyłają na deski. Są, są takie ciosy, które też nawet nie, pos-, nie, nie poślą na deski, ale człowiek się chwieje, ma straszny błędnik uszkodzony. Są takie ciosy, które posyłają na, desk, na deski i nie wiesz, co się dzieje. I są też takie, które się odłączą. Ja dostałem taki cios, który, który wyrzucił mnie z równowagi. Upadłem mocno i, i, i miałem taki flash, ale gdy już gdy upadłem, to już od razu wiedziałem, co się dzieje. Nie miałem w ogóle jakiegoś zamroczenia, tylko po prostu mnie, mnie tak jakby coś mnie tak strzeliło i od razu upadłem i, i pomyślałem sobie, o kurde, trafił mnie, muszę, mu, muszę szybko, szybko zaraz na nogi wstać i, i pokazać jeszcze w tej drugiej rundzie, że, że jest wszystko w porządku ze mną.
A co sprawiło największy problem w tym arsenale Sebka Rajewskiego? Odwrotna pozycja?
Zmiany pozycji, zmiany pozycji, tak, miksował i co ciekawe, Więcej bił z tej normalnej pozycji niż, niż z, tej, z tego Majkuta. Jak widać, ten Majkut tak, aż tak dobrze z moim, w, z, w połączeniu z moim stylem tak mu nie pasował i wrócił do swojej starej pozycji, od której zaczynał, no bo on jest oszukanym Majkutem, to jest zawodnik praworęczny. I z, trochę spra- sprawiły mi problemy te low kicki. Co kopałem, to waliłem w kolano. Co kopałem, to waliłem w kolano. Trener mówił, że, że kop, kop, kop. Ale ja sobie myślę, kurwa, kopię i walę w te kolano. Ale gdzieś, gdzieś trafiłem go w kolano, potem w kolano, w udo, kolano, yy, łydka i czułem, że rozbijam sobie nogę, ale że mu też, też rozbijam tę nogę, więc pomyślałem, dobra, będę to robił i, i już będę, będę narzekał po walce na, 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 na ten ból.
W tych pierwszych dwóch rundach te ciosy nie dochodziły zbytnio celu. Czy napędzało cię to jeszcze bardziej, żeby, żeby te ataki były bardziej napędzane właśnie?
Tak, dużo też wymijał moich ciosów, ale ja też często biję, tak jak Borys stawiał, stawiał highlight, gdzie super wyminął moje ciosy, ale to, ja, to nie są ciosy, które ja na sto procent chcę je trafić i gość mi tak świetnie je wymija, bo je widzi. To są ciosy, które ja rzucam i patrzę, jak on reaguje, co on robi. To nie są ciosy, że ja na, na, na pewno czuję, że muszę go teraz trafić. Nieraz są takie ciosy i, i zazwyczaj one dochodzą, ale też rzucam dużo ciosów takich i mówię to szczerze, nie teraz sobie tak gadam. To taki mam styl, lubię rzucić ciosy, żeby zobaczyć, jak on reaguje, w które strony on, on idzie. Dlatego potem robiłem tak, że jak, on, jak uderzałem lewy, on szedł głową w swoje prawo, to za tym zamykałem to lewym, lewym hajem. Bo właśnie nauczyłem, nauczyłem się, że jak uderzam te, te lewe, lewe proste, tak, przyzwyczaiłem, że on czuje, że jak se wymija, to nic mu się nie dzieje. Więc ja tak sobie sprawdzam zawodnika, a nie jest tak, że gość, gość potem stawia highlight, jak powymija moje ciosy i myśli, że, że wszystko tak widział. To są ciosy, którymi ja, ja szukam reakcji. I mówię to szczerze.
Tak przed jeszcze walką mówiłeś o tym, sam to podkreślałeś, że gdzieś tam opinia na temat Sebastiana no, nie była zbyt pozytywna, jeśli chodzi o tego rywala.
Tak.
Czy to w jakiś sposób też wpłynęło troszkę na twoje myślenie? Czy tam gdzieś w tyle głowy nie było, że no, no właśnie, to jest Sebastian, to tam będzie może troszkę łatwiej, trochę lżej?
E, nie, nie, nie miałem do końca tak, no bo ludzie, ludzie kierują się nieraz nie tym, co trzeba. To, że ludzie uważali, że on nie zasłużył na walkę o pas, to nie, nic nie, nie znaczyło tak naprawdę w, w rzeczywistości, jaką, jaką ja znam. A rzeczywistość, jaką ja znam, to jest, to jest też z perspektywy gościa, no, który, no ja uważam, że się znam na tym M M A, że dużo widzę i wiedziałem, że on jest bardzo dobry. Ludzie naprawdę go nie, do, nie doceniali, bo widzieli knockout z, z Pejiciem, jakieś jego stare walki, ale to jest gość, który naprawdę jest bardzo mocny, bardzo dobrze kontruje, jeśli się go nie trafi, bo to też Pejić trafił go w pierwszej, tra, trafił go w pierwszej akcji, ale to jest wcale nie powiedziane, że gdyby bili się dalej, to by, to by tak tam By, by to wygrał. Uważam, że Sebastian jest dużo lepszym zawodnikiem od, od Pejicia, tylko po prostu no tak się stało, no trafił go i koniec, koniec tematu. Sebastian też mnie trafił w drugiej rundzie, a jednak ostatecznie wygrałem, pokazałem, że, że jestem lepszy, więc nie, nieraz jest, jest tak, że, że przegra się, a wcale nie było się gorszym. I kończąc po prostu ten wywód, chodzi mi o to, że, że Sebastian naprawdę był dobry i świetnie czułem, że, że kontruje, naprawdę kontruje. Co kopnąłem, to blokował. Uderzyłem lewy prosty, to zaraz overhand prawy wchodził. Tak właśnie chyba mnie w taki sposób mnie znokdownował. Więc naprawdę z takim zawodnikiem nie, nie bije się łatwo, bo jest super techniczny. On też trenuje, kiedy ja zaczynałem trenować w dwa tysiące dziewiątym roku, miałem dziewiętnaście lat, to on już ile lat już miał za sobą treningu, treningu stójki. To jest, to jest coś, czego nie da się jednak oszukać. Mogę mieć jakieś predyspozycje do tej płaszczyzny, ale pewnych rzeczy ciężko mi nadgonić, więc naprawdę zawodnik bardzo mocny, ale no, no mówię, no czuję, czuję trochę niedosyt i czuję, że jeśli, jeśli mam być tak dobry, jak, jak, jak chciałbym, nieraz jak ludzie mnie widzą, to, to, to uważam, że powinienem wyraźniej wygrywać te walki, ale albo, albo Sebastian nie, jest, nie był tak słaby, albo ja nie jestem taki dobry.
Kuriozalna scena na koniec tego pojedynku, gdzieś ruszył Sebek Rajewski z takim okrzykiem, no chodź, nie będę kończył. <laughs> Jak to z twojej perspektywy wyglądało? Trochę to już była, nie wiem, frustracja może?
Tak, myślę, że frustra-, frustracja, bo czuł, że, no, że przegrywa te, te rundy, że już przegrywa w tej, na, na tą pykankę taką, której on jest dobry, że, że jednak w tej swojej najlepszej płaszczyźnie przegrywa i, i myślę, że trochę, trochę się wkurzył. No też, nie wiem, robiliście wywiad z Sebastianem?
Nie, on nie, nie chciał rozmawiać.
No, no, no nie wiem, czy widzieliście jego twarz, no cholernie rozbity. Ja chyba nic, nie wiem, czy coś mam na twarzy, czy nie. No, no jednak te, te ciosy, mimo że ta walka nie była super jakoś wyraźnie wygrana przeze mnie, no to jednak te ciosy do, dochodziły i go rozbijały, więc, więc myślę, że, że była tam frustracja i gdzieś tej, w tej wymiance też mnie trafił, ale też go trafiłem ko-, końcowo, więc do samego końca pokazywałem mu, że, że no jestem, jestem dobry.
Kto byłby większym wyzwaniem? Salahdine Parnasse czy Daniel Torres, który tutaj moim zdaniem dał z Borysem Mańkowskim walkę wieczoru?
Okej. Okay. No muszę obejrzeć tę walkę. Daniel Torres na pewno jest, będzie lepszym zawodnikiem w wadze lekkiej, nie, robią, nie ścinając tak, tak tych kilogramów. Więc wcale to nie jest taka łatwa odpowiedź, no bo w sumie Daniel Torres raz wygrał z Parnasem, nokautując go, a, a walkę, którą przegrał, no to no, przy, słucham? Bardzo bliska walka. Oczywiście uważam, że dwie ostatnie rundy, no to Salahdine pokazał już, że jest, jest lepszy, ale pamiętajcie, Daniel Torres na ważenie ledwo, ledwo wszedł w ogóle, ledwo, że tak. Przepraszam, nosili go, więc w wadze lekkiej zachowuje na pewno więcej sił i może być, może być groźniejszy. Ciężko tak powiedzieć, który, który Salahdine z kolei jest, no jest świetny, naprawdę jest świetny. W stójce jest, jest dobry, ale myślę, że Sebastian Rajewski jest lepszy w stójce od, od Par- Saladina, ale Salahdine z kolei jest du, du, no lepszym zawodnikiem M M A. W sensie ma świetne zapasy, świetny parter, też świetną kondycję. Nie sądzę, żebym w trzeciej, czwartej czy piątej rundzie czuł, że, że jestem lepszy, lepszy kondycyjnie, bo jak ta walka się skończyła dzisiaj, to czułem, że jeszcze dwie rundy bym spokojnie, spokojnie zrobił, a, a widziałem, że Sebastian już, mimo że podkręcił to ostatnią, to za ostatnie dziesięć sekund, to wiem, że, że ciężko by mu było dalej się, dalej się ze mną bić. Więc zobaczymy, ale mam ochotę na, na pas sześć sześć i zobaczymy, może to ja zabiorę jego pas.
Jeszcze mam takie pytanie a propos tej stójki Sebastiana. Tak. Czy nie przeszło ci przez myśl, żeby tą wa- walkę sprowadzić do parteru po tych dwóch pierwszych rundach, które tak można powiedzieć wygrywał? No, ta pierwsza była bliska, tak? Ale jednak ta druga no, była na jego korzyść. Czy nie przeszło ci przez myśl, żeby przejść do parteru, czy postawiłeś sobie za cel po prostu, żeby to toczyć w stójce cały czas?
Cały czas mówię, żebyście uważali ze słowami, że pierwszą rundę wygrał, bo to, to, że, to, że w drugiej mnie, mnie, mnie trafił i ostatecznie wygrał tę rundę i ostatecznie przez to, że mnie trafił, to pokazał, że tą stójkę ma lepszą w tej drugiej, to wcale nie jest cały czas powiedziane, obejrzyjcie sobie jeszcze raz pierwszą rundę i, i zobaczymy wtedy. Ja też muszę zobaczyć i jak się spotkamy, to wam powiem, dobra, mieliście rację, przegrałem tą pierwszą rundę, a na razie spokojnie. Yy, nie, nie miałem tak, bo jak mnie trafił, to pomyślałem sobie, kurde, że, o, że złapał mnie i teraz muszę pokazać, że, że nie, drugi raz tego nie zrobi, że muszę pokazać, że jestem lepszy w tej stójce. Miałem przez chwilę myśl, a może wjechać w nóżki, może sobie starać się ułatwić tę walkę, ale pomyślałem, nie, nie, pokażę, że mam jaja, pokażę, że po tym jak mnie trafił, to chcę wygrać w tej jego płaszczyźnie.
Czyli na czterech ostatnich poznaniaków na rozkładzie Sebastian był najtrudniejszym rywalem?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Pomimo, że Borys cały, gdzieś uważam, że jest lepszym zawodnikiem M M A, to jednak przez to, że, że wybrałem takie rozwiązanie, czyli walka w samej stójce z Sebastianem, to walka była po prostu trudniejsza, bo wybrałem walkę w stójce z gościem, który, który po prostu tą stójkę miał napra- naprawdę, naprawdę świetną, no lepiej, lepszą niż Borys i dlatego ta walka była trudniejsza i tu, jak był werdykt, czułem też, że wygrałem, ale bałem się trochę o tą drugą rundę, bałem się, że, że sędziowie dadzą jeszcze może dziesięć osiem, choć uważam, że też to nie było dziesięć osiem, bo, bo tak naprawdę ten knockdown i dalej nie było jakiejś większej dominacji, a sam, za sam knockdown no to nie, to jest po prostu od razu dziesięć dziewięć, ale dziesięć osiem czuję, że jeszcze trzeba coś troszeczkę więcej zrobić. Więc troszeczkę bałem się o ten, o ten werdykt, ale jednak, no jednak to czułem, że, że byłem lepszym zawodnikiem.
No i wniosek po tej walce jest prosty. Marian Ziółkowski nie rzuca słów na wiatr. Zapowiadałeś, że będzie stójka i ta stójka była.
Tak jest, tak jest. No nie, no nie, nie oszukuję, nie jest to jakaś gierka. Za, lubię się bić w stójce, tym bardziej jeśli ktoś, ktoś wywodzi się z tej stójki, no naprawdę, no on, on, kiedy ja nie trenowałem, nie, nie wiedziałem nawet, co to M M A, no to on już wtedy z tą stójeczkę robił. I cieszę się, że, że mogłem pokazać, że, że no jestem lepszy w tej, w, w tej płaszczyźnie, ale mówię, no nie, byłem, jestem, nie byłem dużo lepszy, no byłem po prostu no, to, trochę lepszy i, Już, ale myślę, że, że jako, jako zawodnik M M A, jako mistrz, bo nie, nie jest, nie jest <laughs> dokładnie, no nie jest sztuką wygrać, wygrać pierwsze, pie-, pierwszą, nawet jeśli to, ta, ta pierwsza była wygrana, to nie jest sztuką wygrać pierwszą czy drugą rundę, bo, bo ja też mówię, mógłbym podkręcić, mógłbym super zawalczyć w tych pierwszych dwóch rundach, a potem w trzeciej, czwartej ledwo, ledwo bym się ruszał.
Od sprzączka od pasa byłeś lepszy troszeczkę.
Więc pokazałem, że no jestem, jestem tym mistrzem nie bez przyczyny.
Czyli będziesz chciał atakować teraz pas sześćdziesięciu sześciu kilogramów, tak?
Tak, tak, spróbuję, pogadam z dietetykiem, bo ja też nie, mimo że ludzie nieraz widzą, że męczy mnie ta waga, no bo no jestem wysoki i troszeczkę jest to męczące, ale ja na co dzień nie, nie, nie dużo ważę, nie, nie zbijam nie wiadomo ilu i jest do zrobienia te sześć sześć, tylko no będę musiał poświęcić się bardziej.
Kleberem miałeś sześć osiem, nie?
Tak, tak, tylko z Kleberem był ten problem, że biłem się na, na Fenie z, w siedemdziesiątce, czyli normalnie tak jak teraz musiałem robić wagę, a dwa tygodnie później na, na wpierdzielałem się, już ważyłem siedem osiem po walce, a potem znowu dowiedziałem się, że za dwa, za dwa tygodnie jest szansa wejścia do K S W, ale Kleber, ale nie siedemdziesiąt, tylko sześćdziesiąt osiem. I musiałem drugi raz zbijać wagę, a pamiętajcie, każde zbicie wagi to jest y, męczarnia dla organizmu i musiałem dwukrotnie to wykonać w ciągu dwóch tygodni, więc, więc po prostu trochę się zraziłem do, do tego limitu, y, już gdzie szóstka się zaczyna, ale myślę, że teraz jak jestem cały czas w gazie, odpocznę i pogadam z dietetykiem i spróbujemy zaatakować pas Saladina. Zobaczymy, czy będzie taki ochoczy, ochoczy go bronić.
Gratulujemy i czekamy na to nowe wyzwania.
Dziękuję wam bardzo, dziękuję, że poczekaliście na mnie.
Dziękuję.
No i co, no, chcę podziękować swoim kibicom. Chcę, no, naprawdę cieszę się, że są ze mną. Może nie, nie jestem takim totalnym dominatorem. Te walki są dosyć bliskie i gdzieś, gdzieś no, jest, są przesłanki, że niestety jestem, jestem na ten moment do pokonania i muszę wrócić na, na, z pokorą na salę i zapierdzielać i pokazać, że, jest, że jestem je, lepszy, że ten potencjał we mnie, we mnie drzemie. No, podziękować swoim wszystkim sponsorom, naprawdę. Wiel-, wielka robota i dzięki nim mogę się skupić tylko, tylko na, na treningach. Mam nadzieję, że cały czas będą ze mną. No i co, no, komu jeszcze mogę podziękować? Swojej, swojej rodzinie, mojej dziewczynie Ewelinie, mojemu, mojemu narożnikowi, moim trenerom, wszystkim trenerom, chłopakom z W C A, bo naprawdę bardzo dużą robotę zrobili, dużo tych sparingów, dużo, dużo chłopaków biło się w, teraz w, te, w czerwcu, na, z, z mojej kategorii wagowej wszyscy się nakręcaliśmy, wszyscy pytaliśmy się o wagę, jak się, jak, jak się czujesz, były pytania, więc naprawdę to takie fajne było. No i dziękuję Bogu, naprawdę. Jestem gotowy, gotowy na każdą drogę, na każde, na każde cierpienie. Istnienie to, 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 to też cierpienie i jestem na to gotowy, jak przegram, to, to tak będzie musiało być, ale no na razie cieszę się, że, że Bóg daje mi tą, tą trochę weselszą drogę. No i dziękuję wam wszystkim.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.